Witam Was serdecznie dzisiaj w lesie. Lasy dzisiaj, lasy, lasy i chyba, że chyba, że pole, ale nie wiem, nie, nie podejrzewam, nie planuję. Dzisiaj lasy mm, fajne, ciekawe. To się wszystko okaże. To w tych lasach też się okaże. Zobaczymy wszystko. E, przygotowany do lasu, wykrywacz jest, plecak jest, a że ciepło dzisiaj, to butelka z wodą jest. Dzisiaj będę chodził na nożu łopatce od sapera ze sklepu Centrum Detektorysty, czyli e, digger z dziobokiem. E, taki, taki to będzie, taki dzisiaj tym będę kopał, bo w lesie no, to jest miękka ziemia, e, nie warto ryć dużych dziur szpadlem. Zrobiłem sobie dzisiaj taki bajer na sprężynce. Niezbędne cztery rzeczy, które są potrzebne przy poszukiwaniach. Ostatnio tego nie miałem, więc pomyślałem, że warto jest coś takiego zrobić. Szczoteczka druciana, delikatna, ale druciana. Gdyby znalazł coś metalowego i chciał oczyścić. Szczoteczka zwykła do czyszczenia na przykład monet czy jakichś innych rzeczy. Nóż i butelka ze spryskiwaczem do przemycia czegoś. Także przygotowany dzisiaj jak najbardziej. Zobaczymy, co ciekawego kryje się w lasach. Nie gadam, zawijam się. A, uchwyt na kamerę, tak żebyście, na telefon, żebyście widzieli e, dzisiaj wszystko, co będę kopał i szukał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No zaje, pagadi. Widzicie te <clears throat> drzewka, krzaki, has, chaszcze na końcu tej drogi. Polna taka droga, koniec drogi i chaszcze. Znaczy nie koniec, tam jeszcze gdzieś można sobie jechać, ale chaszcze. Chaszcze mnie najbardziej interesują. <clears throat> Jak gdy spojrzymy na mapę, no to widzimy chaszcze. Ale gdy spojrzymy na mapę e, Lidara, to widzimy od razu, że to było całe gospodarstwo. Widać fundamenty, zarysy. Tego tutaj nie widać przez te drzewa. E, nawet tam byłem już pod samymi tymi drzewkami. <clears throat> Nic. Widać delikatne jakieś tam górki, pierdoły. Ale ewidentnie na lidarze widać, że jest to zbombardowana, rozwalona, e, zniszczona. No nie wiadomo w jaki sposób, ale jest to rozwalona, opuszczona, poniemiecka stara gospodarka, czyli dom, stodoły, obory, coś w tym stylu. To wszystko widać na lidarze. E, fajne miejsce do poszukania. Niestety do tego trzeba ekipy. Gdyby wpaść tu z ekipą, trzeba wszystkie zgody i tak dalej, i tak dalej. E, fajne miejsce, jak najbardziej ja sobie je zapisuję na mapie, e, bo to ciekawe miejsce i warto by tu było przyjechać i to zbadać pod kątem historycznym. Może jakąś historię rodziny, domostwa tego, tego oto e, obiektu. Może jakaś historia ludzi, co tu się wydarzyło. Może porzucone rzeczy, z pewnością, na pewno jak zostało to zniszczone, no to wszystkiego nie zabrali, więc tu mnóstwo rzeczy można znaleźć. A może i coś ukryte przez właścicieli opuszczających ten teren. Nie wiadomo, miejsce fajne. A ja robię sobie przerwę. <clears throat> Jechałem tu, zając mi na drodze wyskoczył. Chciał mnie skubany, nie wiem, czołówkę ze mną zrobić, ale mu się nie udało. Bo szkoda w sumie, że nie walił na czołówkę z szerszeniem. <clears throat> Miałbym na handel rękawiczki i kiełbasę, i pasztet.
Jakby to powiedzieć, okrutnik, no.
A ja się biorę, e, ciepło jest, w lesie chciałem zjeść sobie śniadanko, przerwę zrobić. Niestety nie da się w lesie jeść, bo komary żrą. Więc zanim dojadę na następne miejsce, tam też będzie las, <clears throat> bardzo fajny teren.
E, tylko muszę się tam dostać, to nie jest taka prosta droga. Od lat się czaję tam kiedyś, już od lat się czaję tam pojechać, kiedyś planowałem, odpuściłem sobie. E, więc biorę się teraz za browar, wafelek i, i co, i bułka. Takie to. No, także dobra. Biorę się, zjadam i spadam. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Ciekawe, w końcu trzeba pochodzić, więcej znowu jeżdżę niż chodzę. No dobra, jestem w miejscu docelowym. Jest to duży las. Jak widzicie, e, spory las. To nie jest jakiś tam malutki, taki krzaki, tylko normalnie las. A w nim zrobiony tor offroadowy. Z samochodami terenowymi sobie tutaj przyjeżdżają i jeżdżą. Co ja tutaj robię? No przede wszystkim mam swoją teorię, że nadleśnictwo żadne nie wyraziłoby zgody na rozkopanie lasu, żeby sobie samochodami pojeździć. Jeszcze tak dużego obszaru jak tutaj. Więc podejrzewam, że <laughs> zostało tu wykorzystane części jakichś nierówności w tym lesie. Dlaczego by wybrali akurat ten las, co nie? To przecież zwykły las to zwykły las. Ja jednak podejrzewam, że podejrzewam, że po prostu były tutaj już nierówne ukształtowania jakieś terenu, które wspomogły, wspomogły budowę tego toru. To jest oczywiście moje stwierdzenie, ja tak sądzę, to są moje podejrzenia, bo nie mam zielonego pojęcia, e, kiedy i jak ten tor tutaj powstał. On dopiero w sumie od roku czy dwóch istnieje na mapie jako jakiś tor. E, Ja go tutaj wypatrzyłem już troszkę wcześniej. Ma dziwne ukształtowanie, jak widzicie na, na lidarze. No ukształtowanie toru ma. No. <laughs> Jakie może mieć ukształtowanie? E, no ale gdy jest tu zruszona ziemia w lesie, yy, to warto sobie pochodzić. Może coś się ciekawego trafi. Chociaż jeżeli to był po prostu zwykły las, to jeżeli to był zwykły las, to po prostu prawdopodobnie nic nie musi tutaj być.
Nie ma tutaj żadnego dowodu na to, że tutaj było coś więcej poza tym offroadem. Nie wiem, musiał ten las cały złazić i naprawdę więcej kilometrów narobić. Ale oficjalnie nie ma nic. Jednak obok, po drugiej stronie drogi jest takie coś. Nie wiem, czym to jest. Widzicie to teraz ze zdjęcia z lidaru. Jest to jakieś nierówności w terenie. Wygląda to podejrzanie. Uff, gorąco jest. No nie mogę na tym słońcu wytrzymać. Na czarno ubrany, na czarnym szerszeniu. Masakra. Plus siedemdziesiąt pięć stopni. Ale to nic. Biorę się sobie, napiję się spokojnie. Dychnę. Najwyżej tam przejdę się. Zobaczę, czy coś jest tam, co warto w ogóle eksplorować, yy, i coś tam szukać.
Jeszcze jak?
Jak nie, to mi zostaje jeszcze jedno miejsce. Jedno. Yy, jedno miejsce w sumie. Jeżeli tutaj nic nie będzie na tym dziwnym, podejrzanym miejscu, to jadę jeszcze w to jedno miejsce i na tym zakończę. Więcej dzisiaj się najeździłem niż nachodziłem. jedenasta godzina, a tu nic. Chociaż pięknie i za ciepło.